A więc tak. Znowu się spotykamy.
O, no i tym razem ja to wygram. Nie pozwolę ci.
Nie wątpię.
Ja jestem numerem jeden, jestem bohaterem numer...
Jestem numerem jeden ja.
Ja jestem numer jeden.
Ja jestem.
Dobra, przekonajmy się o tym teraz, dobra?
Dobra.
Dobra.
Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Minecraft 2 Versus. I ze mną Natek teraz.
Witam, witam, bardzo serdecznie. Wygram z tobą.
Ja wygram.
Ja wygram.
I teraz tak. Jeżeli ktoś oglądał ostatni odcinek pod koniec, wie, że Natek został nominowany przez Jolo do odcinka i Jolo poprosiła cię o jedną rzecz.
Jaką?
Żebyś się pomścił.
Pomścił? Pomszczę ją! Jestem lepszy! Wygram!
Miała 12 punktów.
12 pół. O, to muszę mieć 69 punktów. Będę 69. Będę! Tak, tak. A, jestem gotowy.
Tak. A jestem gotowy, ale jeszcze przypomnę zasady.
A ty? Jesteś... Dobra.
Walczymy z Natkiem w czterech konkurencjach, czyli The Bridge, PvP 1.8, 1.16 i Build Battle. Natek, jesteś gotowy?
Jestem gotowy, jestem gotowy.
No to widzimy się na pierwszej konkurencji, jaką jest The Bridge. Więc widzowie, jesteśmy już na The Bridge'u. Jest Natek. Jolo, przypomnę, zdobyła tutaj bardzo mało punktów, mnie zaskoczyła. O ty! What?
A ja będę lepszy! A jednak nie!
A, przypomnę ci jeszcze, Natek z zabójstwa zdobyła za gola. Może punkty za gola oraz... O ty! Spadłeś?
Nie. <laughs>
<laughs> Punkty zdobyłeś za zabójstwa oraz za zdobywanie goli. Masz już dwa punkty chyba.
Spoko.
Ale tracisz punkty, jeżeli zdobędę gola.
Dobra, dobra. Ale nie pozwolę ci na to, nie pozwolę ci na to. A! Kurde! Nie, muszę jakoś to wygrać. Nie pozwolę! Nie, nie, nie! Szybko! Tak!
Ja! Co?
Tak!
Przepraszam, przewijmy cutscenkę, bo ja pierwszy chyba wpadłem do dziury, a ty...
Ja? Gry to ja pierwszy!
A, ale zginąłem.
O. Jestem lepszym bohaterem! Zawsze będę!
Wątpię.
O! Kurde!
Był kord.
Aj, blisko było! A!
O nie!
Tak! O! A!
<laughs>
<laughs> No i co teraz?
No i co teraz, pajacu?
O! Patrz na... O! Ej, dobra, refik, refik, refik.
A!
Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Chyba wiesz co, stary, chyba zdobyłeś więcej punktów w jednej konkurencji, masz więcej punktów niż Jolo przez całą coś ostatni odcinek. W jednej konkurencji.
Mówiłem 69 punktów. Mówiłem! Dzięki! Dzięki! Dziękuję, dziękuję!
<laughs>
Cześć, że ci stałem, ja magii!
Przed blok przeleciał.
Kurde! Tak!
Co?
Dziękuję, dziękuję!
Nie, nie, nie!
Aaaa!
A! Dobry jest.
Dobra, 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 dobra. O! Uniknąłeś mojej strzały, to dobrze. A moja, że leżysz dla hita, nie działa też. Spokojnie. Nie, nie.
Nie!
Tak!
Ale się wdupiłem, Boże.
<laughs>
O, Jezu.
Dobra, dobra, jest dobrze. I od lewej!
Co?
Aaaa!
Nie no. Ale Natek mnie niższy po prostu. Ja obawiam się, że ty już zdobyłeś, już wygrałeś praktycznie ten sezon versusów pierwszy.
Ta, może wygrasz. Nie, nie. A!
O nie, spadłem.
Spokojnie, ja też. Nie, nie, żartowałem! <laughs> Dlaczego?
Już spadłeś.
Tak, ja spadłem. Dobra.
O ty.
I od lewej. Kurde! <laughs> Dobra. A!
A!
Ale mnie też zniszczyłeś. Dobra. O, ale...
Aj.
Dobra. Dobra, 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 dobra.
Nie! Już wleciałem w dziurkę!
<laughs> Dobra. Jest dobrze, jest dobrze.
No tak się właśnie, ile masz zabójstw?
Mam 19, a ty?
16. Jest nic mówić, ale tak, ale już pomściłeś, Jolo.
O. <laughs> Esa! Ale muszę mieć 69 punktów.
No to zobaczymy.
O, okej, uniknąłeś, uniknąłeś. O!
A!
A, dobra. Jesteś serio dobrym przeciwnikiem do tego. Ale muszę to wygrać!
Zleciał! Zleciał! Uwaga, będzie pierwszy minusowy punkt dla Natka?
Małem.
Tak!
Tak, kurde!
Pierwszy ujemny punkt.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 no i dlatego się ujemny.
I tak wygrywasz ten odcinek już praktycznie. A, spadłem. O nie, jednak nie spadłem, a jednak spadłem.
Essa.
A, brawo. Czyli Natek zdobywa tyle punktów, nie chce mi się liczyć.
21 zabójstw, 5 goli.
4.
Czyli 25 punktów.
Jezus Maria, ile będę miał robienia grafik. To teraz widzowie widzimy się na PvP 1.8. Dobra widzowie, jesteśmy już na kolejnej konkurencji ze mną Natek.
Ja jestem lepszym bohaterem!
Nieprawda! A właśnie widzowie, napiszę, i też bez łuków, sorry.
A.
Po prostu mieczyki. Napiszę w komentarzu widzowie, czy jesteście team obrona, czy team siła, bo w serii Natka ja jestem gościem, który ma wytrzymałość mocną, a Natek jest osobą, która ma siłę. Napiszę, czy jesteście team siła, czy team obrona.
Siła!
Obrona!
Siła!
Lecimy!
A! A, zniszczę cię! A! Ho, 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 ho. Nie, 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 nie! A!
Wygrałem!
Kurczę!
Teraz się jeszcze pomyliłem, teraz na pewno wygrałem.
Ja teraz wygram.
Dobra, lecimy teraz druga rundka.
Tak. O! O! Nie zauważyłem ciebie przez chwilę. A!
A!
Udało się. To co? Jeszcze jedna?
No 5 tu jest rundek.
A 5, dobra. Siła jest lepsza! Jestem lepszym!
Obrona!
Jestem lepszym!
Team obrona! A!
O! A!
Ale mnie niszczy. Jedno HP miałeś, no.
Jesteś serio silny.
A!
Ale moja ciężka praca na bycie bohaterem numer 1 nie pójdzie na marne.
Ale ty wiesz, że stanąłeś bohaterem numer 1.
Bycie bohaterem numer 2 nigdy się...
Ja będę bohaterem numer 2.
Ja będę bohaterem numer 2, ja ci dam! Będę tak silny jak Mati!
Na pewno. Ty, która to jest rundka? No to ostatnia.
Czwarta, jeszcze jedna. I teraz ostateczny.
Decydujące starcie.
O tak.
Ostatnia rundka.
Lecimy! O!
Aha!
A! Widzowie, to były rundki z Natkiem PvP 1.8, ale teraz PvP, ale 1.16. Natek, jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
No to widzimy się na 1.16. Jesteśmy, widzowie, teraz na 1 PvP 1.16. Natek mnie zdeklasował na 1.8, ale tutaj myślę, że wygram.
Siekierami, tak?
Mieczykami.
A, tylko.
Tylko. Ale ciężki jest Natek. A!
2,5 serca.
O!
Dobra.
Lecimy.
Bez.
Tylko mieczyki. Ale ciężki jest Natek, Boże. Pyk. Pyk.
Nagrywać teraz?
Tak. O, wygrałem. Możesz właśnie nami Zeus, możesz pozdrowić odcinek.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Dobra, lecimy.
1-1. Pyk.
Like.
O! Minus 1 punkt, a niby taki Natek dobry w PvP jesteś. Dobra, Natek, przed tobą ostatnia konkurencja, czyli Build Battle. Dobrze budujesz?
O, najlepiej, najlepiej, najlepiej.
No to zobaczymy, więc widzimy się teraz na Build Battle.
No i drodzy widzowie, witam was na mojej perspektywie. Ja wam mówię, ja to wygram z Benem. Okej. Słonia mamy zbudować.
Widzowie, jesteśmy z Natkiem.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down.
Wóz czacki.
Everybody knows I ain't faking now.
Też wygra.
Everybody knows my heart's vacant now.
Słoń!
Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
Chyba sobie żartujecie.
I don't really ever feel at home.
Czy ja słonia mam wybudować?
On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold Outside, I'm alone, I'm alright.
W ogóle weźcie mu coś powiedzcie, bo on się tutaj uważa za bohatera numer 2, a ja jestem od niego lepszy. No nie jest to fajne bardzo.
Yeah, let's go. I don't wanna break down, always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside.
Słonia. O, napiszcie komentarz taki widzowie, nie umiem budować słonia, to przypnąłem serduszko.
I'm alone. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly.
I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady.
Otwór jego gębowy. Kurde, jak mysz wygląda teraz. Nie, bez tego. O. <gasps> Tutaj oczy, patrzcie. I to jest co? Patrz, jaki fajny słonik tam wyszedł. Nie wiem, mi się mój dziwny słonik podoba. O. Myszosłoń tak zwany. No, myszosłoń. Dobra.
No i pozostało 30 sekund. Ja już swojego... Szybko te 30 sekund zleciało. Ja już swojego słonika zrobiłem. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba. A, przypnę wam serduszko. Tak, przypnę wam serduszko. O, proszę państwa, moi drodzy, to jest mój słonik. Napiszcie go w komentarzu. To jest do waszej dyspozycji. I co? Widzimy się już chyba na podsumowaniu wszystkich budowli. No chyba, że będzie scenka, jak się śmieją mojego słonia.
O, co?
Które miejsce?
Ja wygrałem!
Ta, które?
A mi wygrało to?
Które miejsce?
Ja mam drugi, ty masz trzeci.
Czyli ja mam trzeci, czyli masz 5 punktów.
No.
To co, Natek?
No to jestem lepszy!
No niestety.
Niestety.
Widzowie, Natek zdobył tyle punktów w tej odcinku i jesteś oficjalnie chyba na pierwszym miejscu po pierwszej konkurencji. Pomściłeś Jolę, jak się z czym czujesz? Pokonałeś ją.
Hej, co ty lepszy, esa.
Essa. No i żeby tradycji było zadość. Kogo nominujesz do następnego odcinka?
Kogo mogę nominować?
Tylko weź nominuj kogoś, kogo mogę ogarnąć, a nie luferka.
Akurat wiem kogo. Chciałbym nominować przyszłą youtuberkę, która musi nagrywać i ma czas do końca tygodnia, Viviantę.
Miwiantę zapraszam. Zmierzę się z miłą chęcią z tobą, ale był ze mną Natek.
Siema, witam, witam, żegnam.
Jakiś komentarz do serduszka, bo nie, w ogóle nie dawałeś.
Wygrałem!
Wygrałem, to nawet wam przypnie serduszko. Ja byłem Ven, wy byliście genią widownią. Na razie i...
Buja!